Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Przykazanie pierwsze. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Przykazanie drugie. Nie będziesz wzywał imienia Boga Twego nadaremno. Przykazanie trzecie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Przykazanie czwarte. Czcij ojca swego i matkę swoją. Przykazanie piąte. Nie zabijaj. Przykazanie szóste. Nie cudzołóż. Przykazanie siódme. Nie kradnij. Przykazanie ósme. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Przykazanie dziewiąte. Nie pożądaj żony bliźniego swego. Przykazanie dziesiąte. Ani żadnej rzeczy, która jego jest.